Dzień dobry wszystkim, nazywam się Martynka.
A ja Julka.
Zapraszamy na film.
O historii prania i pralki.
Kiedyś prało się w rzece lub w jeziorze. Po- Brało się do tego kijanki lub kija. I tam sam?
Martynka, chodź do mnie. To jest tarka. Kiedyś się na niej prało ubrania. Wcześniej nie było plastikowych misek, tylko drewniane. Chcesz spróbować?
Jak gra się. Chodźmy tam.
No chodź.
Pierwszą pralkę wynalazł James Kitt.
W roku oś... tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym ta pralka była drewniana i nazywa się Frania.
Moja babcia kiedyś prała w takiej pralce.
A nazywała się Frania. Pół, to półautomat.
Chodź, Julko.
Ale fajna zabawa.
Chodźmy, chodźmy zobaczyć automat.
Biegniemy. W roku pierwszą pralkę wynaleziono w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym. Automat.
Do tej pralki ubrania wkłada się górą. Do tej pralki ubrania wkłada się przodem.
Ta pralka pierze, płucze.
Wiruje i suszy. Zobaczmy, czy nam się wyprało.
Jak, jaki ładny i pachnący.
Jaki czysty i ładny.
Ładny. I suchy.
Suchy. Jeśli, jeżeli chcecie więcej się dowiedzieć o historii pralki, wejdźcie, wejdźcie na w w w kropka historia pralki kropka p l.
Na w w w kropka